Jane Austen, Duma i uprzedzenie, rozdział 40. Elżbieta nie mogła się już dłużej powstrzymywać od zwierzeń. Następnego ranka, postanowiwszy zataić wszystko, co tyczyło siostry, przygotowała ją na dużą niespodziankę i opowiedziała w ogólnych zarysach, co zaszło pomiędzy nią i panem Darcym. Jane nie dziwiła się długo. Głębokie uczucie, jakie żywiła do siostry, szybko kazało uznać miłość Darcy'ego za rzecz najzupełniej oczywistą. To też wrażenia jej były zupełnie innego rodzaju. Przykro jej było, że pan Darcy wyjawił swe uczucia w tak mało zachęcający sposób, bardziej jednak bolało ją strapienie, jakie odczuwać musiał po odmowie Elżbiety. Niedobrze, iż był tak pewny twej zgody, mówiła. I oczywiście nie powinien był tego okazywać. Pomyśl jednak, o ile większy musiał być przez to jego zawód. Tak, rzekła Elżbieta, serdecznie mi go żal. Pozostały mu jednak inne uczucia, które zapewne każą mu szybko odwrócić ode mnie uwagę. W każdym razie nie masz mi za złe, żem mu odmówiła. Za złe? O nie! Nie winisz mnie również za tak gorącą obronę Wickhama. Nie, nie wydaje mi się, byś się myliła w tym, coś powiedziała. Przekonasz się, że było odwrotnie, kiedy ci powiem, co się wydarzyło następnego dnia. Powiedziała o liście, powtarzając tylko to, co tyczyło Jerzego Wickhama. Jakiż to był cios dla dziewczyny, która chętnie przeszłaby przez życie, nie wierząc, iż tyle zła, ile tu zawierało się w jednej istocie, mogła pomieścić w sobie cała ludzkość. Nawet rehabilitacja Darcy'ego, choć sprawiła jej wielką przyjemność, nie przyniosła pocieszenia po tak strasznym odkryciu. Usiłowała dostrzec jakieś możliwości pomyłki i starała się oczyścić jednego, nie obciążając przy tym drugiego. Nic z tego nie wyjdzie, mówiła Elżbieta. Nie możesz zrobić niewiniątek z obu w żaden sposób. Wybieraj, lecz musisz wybrać tylko jednego. Jest w nich tyle cnoty, ile wystarczy na pojedynczego porządnego człowieka, a ostatnio przypisuje się ją to jednemu, to drugiemu. Jeśli o mnie idzie, skłaniam się do uwierzenia panu Darcy'emu, ty zaś rób jak chcesz. Sporo czasu upłynęło, nim Jane potrafiła zdobyć się na uśmiech. Chyba nic jeszcze tak mną nie wstrząsnęło, odparła wreszcie. Żeby Wickham był tak okropnie zły, to prawie nie do uwierzenia. I pan Darcy, jakiż on biedny. Lizzie, kochana, pomyśl tylko, ile on musiał wycierpieć. Takie rozczarowanie. I na dodatek dowiedział się, że tak źle o nim mniemasz i że to o własnej siostrze musiał opowiedzieć podobną rzecz. To doprawdy zbyt straszne. Jestem pewna, że czujesz to samo.
O nie, mój żal i współczucie topnieją, kiedy widzę w tobie tyle jednego i drugiego, siostrzyczko. Wiem, że pod tym względem oddasz pełną sprawiedliwość panu Darcy'emu, to też z każdą chwilą mniej jestem przejęta i coraz bardziej obojętnieję. Ogrom twego współczucia pozwala mi oszczędzić siebie, a jeśli jeszcze dłużej będziesz się nad nim żaliła, moje serce stanie się lekkie jak piórko. Biedny Wickham, tyle w jego twarzy dobroci, taka szczerość i grzeczność w obejściu. Z pewnością zaszła jakaś wielka pomyłka przy kształtowaniu charakterów obu tych młodych ludzi. Jeden dostał całą dobroć, a drugi cały jej pozór. Nigdy nie wydawało mi się, by panu Darcy'emu brak było całkowicie tego pozoru dobroci, jak to nazwałaś. A przecież uważałam się za taką mądrą, kiedy bez żadnych podstaw postanowiłam szczerze go nie lubić. Jaka to była ostroga dla inteligencji, jaka okazja do okazania dowcipu. Można było bezustannie kogoś znieważać, nie mówiąc przy tym ani jednego sprawiedliwego słowa. Ale trudno ciągle śmiać się z ludzi, nie potykając się od czasu do czasu na własnym dowcipie. Lizzie, jestem przekonana, że kiedy po raz pierwszy przeczytałaś ten list, nie mogłaś traktować sprawy tak jak teraz. O, wierz mi, że nie mogłam. Czułam się okropnie. Byłam bardzo biedna. Można chyba powiedzieć nieszczęśliwa. Nikogo, komu bym się mogła zwierzyć z moich przeżyć, żadnej Jane, która by mnie pocieszyła i powiedziała, że nie byłam tak słaba, próżna i głupia, jaką byłam w istocie. O, jakże mi ciebie tam brakowało. Fatalnie się złożyło, że użyłaś tak silnych wyrażeń, broniąc Wickhama przed panem Darcym. Teraz te słowa wydają się w pełni niezasłużone. Oczywiście, ale całe to nieszczęście, wszystkie owe gorzkie słowa są naturalnym wynikiem hodowanych przeze mnie uprzedzeń. Jest pewna sprawa, w której potrzeba mi twej rady. Chcę, żebyś mi powiedziała, czy powinnam wyjawić naszym znajomym, jaki Wickham jest naprawdę, czy też nie. Jane zastanawiała się chwilę. Wydaje mi się, że nie ma powodów, dla których trzeba by wystawiać na taki szwank jego reputację. A co ty myślisz? Że nie należy tego robić. Pan Darcy nie upoważnił mnie do publikowania swoich informacji. Przeciwnie, zaznaczył, bym wszystkie szczegóły o sprawie jego siostry zachowała w miarę możności przy sobie. A któż mi uwierzy, jeśli będę usiłowała otworzyć ludziom oczy na inne jego postępki? Tak wielkie jest uprzedzenie do pana Darcy'ego, że połowa porządnych ludzi w Meryton wrzałaby oburzeniem, gdybym go usiłowała przedstawić w lepszym świetle. Nie, nie potrafię. Wickham wyjedzie wkrótce i dla nikogo tutaj nie będzie miało najmniejszego znaczenia, jakim był w rzeczywistości. Kiedyś wreszcie wszystko wyjdzie na jaw, będziemy się mogły śmiać z ludzkiej niewiedzy i ślepoty. Teraz nie będę nic mówiła o całej sprawie.
Masz zupełną słuszność. Ujawnienie jego postępków mogłoby na zawsze złamać mu życie. Może czuje teraz żal za swe dawne czyny i chciałby się poprawić. Nie możemy doprowadzać go do desperacji. Po tej rozmowie Elżbieta uspokoiła się trochę. Pozbyła się dwóch sekretów, które ciążyły jej od 2 tygodni i pewna była, że kiedykolwiek zechce pomówić o którymś z nich, znajdzie chętną słuchaczkę w Jane. Drążyła ją jeszcze i niepokoiła myśl o tym, czego delikatność nie pozwoliła wyjawić siostrze. Elżbieta nie odważyła się opowiedzieć jej, co zawierała druga część listu pana Darcy'ego, ani wyjaśnić, jak głębokie były w istocie uczucia jej wielbiciela. O tej sprawie nie wolno jej było zwierzyć się nikomu. Przekonana była, iż nic, poza całkowitym porozumieniem obu stron, nie może jej zezwolić na zrzucenie z ramion ciężaru tej ostatniej tajemnicy. A wtedy, mówiła sobie, jeśli by zaszło coś tak bardzo nieprawdopodobnego, mogłabym tylko powtórzyć to, co Bingley może sam powiedzieć w o wiele przyjemniejszy sposób. Wolno mi to będzie wyjawić dopiero wtedy, kiedy utraci już swą wartość. Teraz, kiedy była w domu, mogła swobodnie sprawdzić, jak się czuje siostra. Jane nie była szczęśliwa. Wciąż jeszcze żywiła dla Bingleya gorące uczucie. Póki go nie poznała, nie miała najmniejszego nawet wyobrażenia, co znaczy kochać, to też to, co teraz czuła, zawierało w sobie cały żar pierwszej miłości. Wiek zaś i usposobienie Jane sprawiały, że było to uczucie głębsze i trwalsze, niż bywa zazwyczaj pierwsze zakochanie. Tak dla niej droga była jego pamięć, o tyle był jej milszy od wszystkich mężczyzn na świecie, że musiała przywoływać cały swój rozsądek i wciąż mieć wzgląd na uczucia otaczających ją ludzi, by hamować rozpacz, której upust musiałby podkopać zarówno jej zdrowie, jak i spokój. Słuchaj, Lizzie, zwróciła się kiedyś pani Bennet do córki. Cóż ty myślisz o tej smutnej historii Jane? Jeśli o mnie chodzi, postanowiłam nigdy o tym z nikim nie mówić. Powiedziałam to ciotce Phillips kilka dni temu. Nie mogę jednak zrozumieć, dlaczego Jane nie spotkała się z nim w Londynie. Cóż, bardzo to niepoczciwy młody człowiek, a w dodatku nie przypuszczam, by była najmniejsza szansa po temu, by go kiedyś wreszcie złapała. O tym, żeby przyjechał do Netherfield w lecie, mowy nie ma. Pytałam każdego, kto by mógł coś o tym wiedzieć. Nie wierzę, by kiedykolwiek jeszcze miał przyjechać do Netherfield. No, oczywiście zrobi co zechce. Nikt go tu nie potrzebuje, choć zawsze będę powtarzała, że okropnie potraktował moją córkę i gdybym ja była na jego miejscu, nie zniosłabym czegoś podobnego. Cóż, pocieszam się tylko, że Jane umrze z żalu i wtedy on będzie miał straszne wyrzuty sumienia.
Elżbieta nie odpowiedziała, jako że żadna z tych perspektyw nie mogła jej pocieszyć. A więc, Lizzie, zagadnęła po pewnym czasie matka, Collinsowie żyją wcale dobrze, co? Ba, ba, mam nadzieję, że to jeszcze potrwa. A jak jadają? Charlotta, powiadam ci, to doskonała gospodyni. Jeśli się okaże choć w połowie tak zapobiegliwa jak jej matka, to nieźle zaoszczędzi. Pewna jestem, że nie pozwala sobie w gospodarstwie na żadne ekstrawagancje. Nie, nie pozwala. Wierzaj mi, ona umie gospodarować. Tak, tak, oni będą uważać, żeby czasem nie zacząć żyć ponad stan. Oni nigdy nie zaznają kłopotów. Cóż, wiele im z tego dobrego przyjdzie. Przypuszczam, że często rozmawiają o tym, jak to zabiorą Longbourn po śmierci twego ojca. Pewna jestem, że choć nie wiadomo, kiedy to będzie, patrzą już na nasz dom jak na swój. Nie mogli przy mnie poruszać tego tematu. No tak, byłoby to dziwne, ale nie wątpię, że jak są sami, to tylko o tym gadają. Cóż, jeśli im nic nie szkodzi, że zabiorą majątek, który im się w ogóle nie należy, to tym lepiej. Ja bym się wstydziła mieć majątek przyznany mi tylko ordynacją.